Siema, tu ja, hahafilip i ze mną jest patrykreshi.
Siema.
I to już trzeci odcinek z naszej serii SkyBiome Survival. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy grzybową wyspę. Zrobimy tam most z kobla i wykopiemy to gigantyczne drzewo.
I?
I jeszcze przy okazji patrykreshi znalazł diaksy przy jeszcze nieskończonym generatorze.
No i jeszcze resztę.
Tutaj są dwa chyba.
Odcinek nagrywamy już drugi raz, bo za pierwszy <laughs> mieliśmy problemy techniczne.
No właśnie.
Kurde. O! Mieliśmy na szczęście kopię zapasową i jest wszystko ok. Dobra.
No.
Pokaż ten generator dla
To ile masz kobla?
8 chwilowo.
8 mówisz, a ja mam 5. To niedobrze. Dobrze, 13.
Co my wtedy mieliśmy tyle tego kobla?
Nie wiem.
Bo ja tak tyle nie wykopałem.
Czekaj, to ja będę łapał, okej?
Nie, dobra. Ej, wiem. Bierz ja i zrobię taki jakby jeszcze drugi generator. Tym generator.
No, że podwójny.
Dobra. A jak ty jesteś? Daj mi kobla lepiej.
Łap. O Boże.
Dobra. Kobla, kobla, kobla. Dam kobla. Dobra, mam 19 kobla. A teraz jak to jestem? Po pierwsze muszę zabrać tą lawę. I teraz tak. No, nie spadła, no dobrze.
Co robisz?
Drugi generator kobla.
Drugi, że podwójny, czy drugi, że drugi?
Płynę jakby, no, wszystko.
A, no, dobry. Czekaj, to trzeba chyba wykopać. A nie. Dobra. Ej, no czemu to koblem zrobiłeś?
Czekaj.
Kobel jest potrzebny do mostu.
I ja sobie... Ej, zrób na sekundowe cięcie i zobacz, czy ci nagrywa twój głos i w ogóle. Czy wszystko jest jak...
Dobrze, a więc próba techniczna. Wracamy po przerwie i już jesteśmy. I dobrze, że się nagrywa mój głos, bo wcześniej się nie nagrywał, dlatego musieliśmy nagrywać drugi raz odcinek. No dobra.
Tu
Co?
Popsułem, nie wiem, jak zrobić teraz generator kobla. Jak ja go zrobiłam?
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, próbuję zrobić generator kobla.
Weź tą lawę.
A nie, to nie tak. <laughs> Nie, czekaj, już biorę.
Weź tą lawę. No.
Czekaj, ja to rozlewam.
Już jestem bezpieczny.
Nie, to chyba nie tak. A może?
Weź, masz lawę w wiaderku?
No mam tylko jedno wiaderko.
Pokaż.
Z lawy.
No to dobrze.
Czekaj.
Za dużo kobla marnujesz.
Z tym, ale będzie fajny generator.
Dobra, w sumie zmarnowałeś kobla na generator kobla.
Problem był zdobyć.
Fail. Dobra.
No. Gitara. Kobla, kobla.
No i dobrze. Dobra. O, melona zniszczyłem.
Czekaj, czekaj.
Pięć melonów wyskoczyło.
Tak, wiem jak zrobić chyba.
Nic nie patrzę.
A to się nie rozumie?
Chcesz melonka?
Nie. Aha, bo to...
Miałeś ściszyć dźwięki.
Nie.
Ścisz te dźwięki.
Czekaj. O kurde!
Ścisz dźwięki z Minecrafta. <laughs> Co to było? Ale to nieźle wyglądało. Dobra, dawaj.
Dobra, czekaj.
Ściszyłeś te dźwięki?
Nie, nie tak.
Ściszyłeś?
Tak, to nie. Czemu ona się mi podgłaśniają?
No to ścisz.
Dobra. Wyciszone już są. Dobra. Chyba jest. Chyba działa. Tak.
Tak działa, okej.
I
No to ja je kopię z jednej, a ty z drugiej.
to jest taka trochę próbna wersja, więc ta może nie działać. A twoja jak najbardziej działa.
Wiem.
Ła.
A! Ej, no lol, nie generuje się. Albo to ja mam laga.
OP.
Nie generuje się u mnie. A, jednak.
Ej, ale lepiej jak będziesz kopał z tej strony. Z tej.
A czemu?
Bo tam się trochę topisz w ogóle, a z tej będzie dobrze będziesz zbierał i się nie będziesz topił.
A no tak. Dobra.
Ile masz kobla?
<laughs> 6.
Aha, ja mam 16.
Dobra, to będzie trochę...
17.
Zrobimy cięcie i sobie nakopiemy kobla. Wracamy już po cięciu i robimy już most kobla. Nakopaliśmy sobie go trochę. Tam w tym generatorze.
I robimy most.
Udałoby się Timber ma tutaj. Strasznie. Na to drzewo. Kurde, wodę.
Weź kostkę, mączkę kostną. Nawet.
Fajnie, fajnie, ale ja potrzebuję zboża, dziękować. Zrobię tutaj więcej tych, zapomniałem, jak się nazywa. Ej, motyki nie mamy? Jaki żal. I co ja potrzebuję? No tak. Zacznę się od 2.
Ja już jestem blisko końca.
Blisko końca. Potrzebuję trochę dirta. O, 8 starczy mi chyba. No to nie. Dobra, tutaj będzie robiło się to. Tu. Kurde.
Okej.
To może się robić tu.
To już rozwalam te grzyby.
Spoko. I jeszcze to. A, nie, tutaj nie. Tu. O. To będzie szło tu, to będzie szło tu, to będzie szło tu, a to tu. Nawet nie. Dobra. Dobrze by było, jakbyś szybko zrobił te zupki, bo ja mogę szybko dednąć, bo... Albo właśnie, szybko dednąć.
Melonów nie ma?
Co?
Melonów nie ma?
No tak, znaczy mamy dwa.
No to zjedz je.
Bo ja mam najlepszy pomysł, jaki w ogóle może być na świecie. Patrz, patrz. Widzisz, widzisz? Ja się pokażę. No, patrz.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Tak, świetne. W sumie to było w zasadach, żeby tak nie robić, ale dobra, trudno.
To jest najlepszy sposób.
<laughs>
<laughs> Co? To było konieczne. Albo mogłem się tego dać, żeby mnie potwór zabił, to by było to samo.
No właśnie, gdyby ktoś jakiś potwór zabił, to by było legalniej, że tak powiem.
Filip.
No.
Zasady są po to, by je łamać.
No w sumie. <laughs>
A ja się na to, żebyśmy na tym drzewie zrobili sobie chatkę.
Dawaj, zacznij już. Ale z desek musi być. Bo inaczej się nie zgadza.
No. Ja tutaj trochę wyrównuję na nim teren. Z liści teren wyrównuję.
To dobrze.
Te liście po prostu.
Przydałoby się, żeby pająk się zespełnił, nie? Bo owca to raczej nie ma szans.
Nie, może się zrespi owca, ale... Ej, w ogóle to mamy tutaj ustawionego respa zwierząt. Czekaj.
Nie wiem.
Enable close, spawn, yes, five no, spawn, tak, tak, tak. No, wszystko jest włączone. Wszystko się powinno respić. Mam drzewno.
Już robię te. O Boże, zapomniałem tego zasadzić. A, nie, bo potrzebuję mączki kostnej.
Ej, wiem, wiem, wiem. Podłogę będziemy mieli z desek tutaj. Nie z desek, co ja gadam, z liści na tym drzewie. A ściany z desek, co ty na to?
Mogę zużyć obie kości?
Może obie nie, jedną.
Dobra, jedną. Może być jedna.
Wziąłem siekierę, żeby ściąć drzewno, a jednego drewna nie ściąłem. Dobra, już wyciąłem. O, mam sadzonki. Już jest jupi, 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 ja. Dobra. Ej, a tego, było zadanie zrobić stół do ulepszenia albo pójść do tego, do netheru.
Było. Było, oba. Obie były.
To tym bardziej potrzebujemy jeszcze jednego diaksa.
Ej, no lol, zażarło mi jedną. Tą. O nie. Kurde.
Co ty robisz?
Mogę zużyć jeszcze tą ostatnią kość?
Ale do czego ty ją używasz?
Do mączki kostnej.
No tak, dobra, ale do czego tą mączkę używasz?
Do grzyba.
Co, grzyb ci nie rośnie? Nie rośnie?
No nie chcę urosnąć skubany. <laughs>
No to może w innym miejscu. Może nie ma miejsca po prostu.
Czekaj, mam pomysł. O żal, jak się rozwali mycelium, to jest dirt. Czekaj, może tak.
Ja zaraz tam przekopię tą wyspę grzybową. Bo chcę... Nie będę, bo chcę tego, zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś minerału albo czegoś. Tam też obsydian widziałem. Chyba na każdej wyspie jest obsydian. Na większości.
Chyba tak.
Kurde, gdzie tu urosnąć tego grzyba?
Albo może weź, nie wiem, weź tego, zapomniałem, dirta albo postaw, albo wykop go i tam postaw go dalszą trochę wyspę i tam postaw. Bo może...
Ale nie da się rozwalić grzybni.
Co?
Nie da się grzybni rozwalić. Tak, żeby ją dostać. Czekaj, już zbieram tego dużego brązowego i postawię na tym samym miejscu po prostu muchomora, nie? No nie.
Bo grzyby bez mączki, kości mącznej, <laughs> ja jak to się mówi.
Mączki kostnej.
No, <laughs> mączki kostnej, tego nie wyrosną takie duże, nie?
No nie.
Nie byłem pewny. Wszystko? Czekaj. Chyba wszystkie liście zniszczyłem. Tak, czy liście drzewna. Mam 35 drewianek.
Kurde, nie chcę urosnąć. Co za chamstwo.
A czemu nie rozwaliłeś wokół tego grzyba?
Bo właśnie to robię.
Bo może był tak właśnie taki powód, że się nie rosło. Czekaj sekundę, to...
Ale wcześniej też nie rosło. No dobra. Czekaj. Pomóż mi to rozwalać.
Nie, ja ci pomogę to zbierać.
No właśnie, zbieraj to.
Tu będę tak. Nie, czekaj sekundę.
Ale co to miało być?
Czekaj jeszcze. Muszę coś zrobić. O. No, jest lepiej. Mam większy zasięg.
Łap.
Najpierw. I złapałem.
Wow, jak dużo ich teraz leci.
Tylko nie wszystkie jestem w stanie złapać.
A ile masz?
7.
O, to mamy 20. O Boże, co ja zrobiłem.
Dń.
Tutaj myślisz, że tutaj wyrośnie?
Ej, ale jeszcze... O, tutaj, w tym miejscu będzie, tutaj... A jeszcze może by się przydało zniszczyć to coś z kobla, co zrobiłeś.
Dobra, to chyba tym urośnięciem grzywka zakończymy ten odcinek. Spróbujemy?
Nie to, nie to, nie to, bo...
To gdzie indziej?
Tu. Nie.
To się nie da. Na dircie się nie da.
Dupa.
A Jezu, postaw na tej grzybni i będzie... Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Nie.
No postaw na... O, udało się.
Nie.
Dobra, no to tym oficjalnym grzybem zakończyliśmy oficjalny trzeci odcinek SkyBiome Survival. Nara.